Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia. Mówimy o starcu Symeonie, który uczynił najpiękniejszy ze wszystkich ludzkich gestów. Wziął w objęcia małe dzieciątko, niemowlę. To odruch najzwyczajniejszy na świecie. Odruch jakoś głęboko wpisany w serca każdego człowieka, który ma choć odrobinę czułości. Gdy widzimy małe dzieci, w bardzo naturalny sposób pragniemy je przytulić, ochronić, pragniemy okazać im miłość. Tymczasem Symeon dokonał czegoś jeszcze większego, bo okazał miłość, przytulił samego Boga. Może tak jest, że przytulając dziecko, przytulamy Boga, a może jest właśnie jeszcze głębiej. Może to ten odruch przytulania Boga powinien stać się naszą codziennością. Powinien stać się normą naszego życia. Może powinien stać się zadaniem na cały nowy rok. Wzbudzić w sobie taki święty zwyczaj przytulania Boga w moim sercu. Do zobaczenia jutro.